No to idziemy dalej. Czyli tu. 4 rzeczy, żeby wyciągnąć nasze O. Tu mamy platformę. O, to platforma jest. Z tym nagrywaniem to nigdy nie wiem, ile potrzeba czasu na to, żebym sobie sam z sobą poradził. Może już wystarczy. No to już na pewno chyba wystarczy. Jak nie pójdzie, to tam. Chyba dałem radę. Fajnie jest tak samemu sobie. No i mamy O. I przy okazji znaleźliśmy gwiazdkę.
Stajesz się mądrzejszy, ale bacz na pokusy.
Czyli następna to będzie gwiazdka. Następny film. Na razie. Cześć.